Oto szybki i prosty sposób na stworzenie wyjątkowej, świątecznej przekąski. Na początek weź pięć jajek. Włóż je do garnka z zimną, osoloną wodą. Zagotuj wodę i gotuj jajka przez osiem do dziesięciu minut. Dzięki temu jajka będą idealnie ugotowane na twardo. Podczas gdy jajka się gotują, przygotuj świeżą, umytą czerwoną paprykę. Odetnij górną część papryki i oczyść jej wnętrze z nasion. Następnie odetnij dość gruby pasek papryki i pokrój go w trójkąty. Kiedy jajka ostygną, obierz je ze skorupek. Przekrój każde jajko na pół wzdłuż. Teraz weź ziarna czarnego pieprzu. W każdej połówce jajka umieść trzy ziarna. Dwa ziarna jako oczy oraz jedno jako nos. Teraz weź plastikowy woreczek. Włóż do niego dwie łyżki majonezu. Następnie odetnij nożyczkami jego róg. Wystarczy mały otwór, aby precyzyjnie wycisnąć majonez. Wyciśnij go na jajka, dekorując w taki sposób, by stworzyć brodę i włosy Mikołaja. Dzięki małemu otworowi majonez ułoży się w cienkie linie, które wyglądają jak puszysta broda i kosmtyki włosów. Na koniec umieść wcześniej przygotowane trójkąty z papryki na górnej części jajek. Świąteczna przekąska w kształcie głowy świętego Mikołaja gotowa. Wygląda świątecznie i uroczo, a jednocześnie jest prosta w przygotowaniu. To idealny pomysł na świąteczny stół lub jako smaczna przekąska na przyjęcie. Wbij marchewkę w jabłko. W ten sposób stworzysz piękną, świąteczną przekąskę. Na początku weź jabłko i przy użyciu noża odetnij górną i dolną część jabłka. Następnie weź marchewkę i do jej końca wbij kilka wykałaczek. Taką marchewkę wbij w jabłko. Dzięki temu stworzysz stabilną konstrukcję. Teraz weź ulubione owoce, najlepiej w różnych kolorach. Wbij wykałaczkę w każdy owoc i wbijaj go do powstałej konstrukcji. Zaczynaj od jabłka, czyli od dolnych partii, przesuwając się stopniowo ku górze. Każdą kolejną warstwę wbij po skosie. Dzięki temu będzie jeszcze lepszy efekt. Owoce mają wiele cennych witamin, są źródłem witaminy C i antyoksydantów. Staraj się zachować regularne odstępy, aby owoce dobrze się układały. Ułóż owoce, tworząc kształt stożka. Gdy skończysz, dodaj wyciętą gwiazdę z jabłka na czubku. Twoja owocowa choinka to coś więcej niż dekoracja. To zdrowa przekąska, która zachwyci gości. Kolorowe owoce ułożone w kształt choinki przyciągają wzrok i kuszą, aby sięgnąć po kolejny kawałek. To piękny element ozdobny, który możesz postawić na stole podczas świątecznych spotkań.
Te świeczki można zjeść. To świąteczna przystawka, która zachwyca wyglądem i smakiem. Na początek wytnij małe, okrągłe kromki chleba za pomocą kieliszka. Będą idealnie równe i estetyczne. Ułóż je w naczyniu żaroodpornym wyłożonym papierem do pieczenia i skrop oliwą z oliwek. Wstaw naczynie do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i piecz przez około pięć minut, aż kromki staną się złociste i chrupiące. Pokrój kawałek twardego sera na prostokąty. Do koreczków najlepiej pasuje wędlina, taka jak salami lub chorizo. Wytnij z niej małe, okrągłe plastry kieliszkiem. Posmaruj każdą chrupiącą kromkę odrobiną musztardy, która nada wyrazisty smak. Na musztardę połóż plaster wędliny, lekko dociskając. Następnie weź prostokąt sera i wbij w jego środek wykałaczkę, przymocowując go do spodu koreczka. Na wierzch dodaj cebulkę perłową, która doskonale imituje płomień świeczki. Tak przygotowane koreczki to niebanalna przekąska. Efektowna i pyszna. Świetnie sprawdzą się na świątecznym stole lub przyjęciu. Wypróbuj ten pomysł i zaskocz gości. Świąteczna przekąska na jeden kęs. Te choinki muszą się znaleźć na Twoim świątecznym stole. Zacznij od drobnego posiekania dwóch średnich ogórków konserwowych. Następnie pokrój również około połowę cebuli. Do tej przekąski potrzebujesz także świeżego koperku, dlatego pokrój go dość drobno. Następnie otwórz puszkę tuńczyka, odsącz go i przełóż do miski. Dodaj do miski z tuńczykiem jedno opakowanie serka kanapkowego o smaku śmietankowym. Następnie do miski dodaj wcześniej posiekane ogórki, cebulę i połowę koperku. Wszystko dokładnie wymieszaj. Jednak pamiętaj, że masa serowa ma być bardzo gęsta, by wygodnie było ją kształtować. Z masy uformuj w dłoniach małe stożki, które będą przypominać choinki. Każdą obtocz w świeżo posiekanym koperku, aby nadać jej zielony wygląd. Użyj okrągłych krakersów jako podstawy. Delikatnie ustaw na nich powstałe choinki. Teraz weź jakiś owoc. Najlepiej sprawdzi się granat. Obierz go i udekoruj jego ziarnami powstałe choinki. Posłużą one jako bombki. Te przekąski powinny być przygotowane w miarę na świeżo, najlepiej do dwóch godzin przed imprezą. Twoi goście na pewno będą zaskoczeni. Dlatego zrób takie mini choinki z sera na krakersach. Włóż czekoladę do wrzącej wody. To, co możesz zrobić, zaskoczy ciebie i twoich gości. Jest to świetny trik na imprezę czy dekorację różnych słodkości. Na początek weź garnek i nalej do niego wodę. Gotuj ją tak długo, aż zacznie wrzeć. Kiedy to nastąpi, wrzuć do wody całą czekoladę. Najlepiej wybierz swoją ulubioną mleczną czekoladę. Kiedy czekolada będzie się rozpuszczać, przygotuj miskę. Do miski wlej zimną wodę i wrzuć kostki lodu.
Rozpuszczoną czekoladę wyjmij szczypcami z garnka. Nożyczkami odetnij jeden róg czekolady, robiąc przy tym małą dziurkę. Wyciskaj przez otwór czekoladę wprost do miski z lodem, tworząc dowolne napisy lub wzory. Pozostaw napis w lodzie do całkowitego zastygnięcia. Kiedy zastygnie, jest już gotowy. Takim napisem możesz ozdobić ciasto, owoce lub zwyczajnie zjeść.
Nadziej makaron na wykałaczki. Takiego obiadu nikt nie odmówi. Makaron penne ugotuj w osolonej wodzie zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Następnie odcedź go i poczekaj, aż ostygnie. Teraz przygotuj blaszkę i wyłóż ją papierem do pieczenia. Makaron nadziewaj na wykałaczki do szaszłyków. Zostaw trochę wolnego miejsca na końcach. Kiedy szaszłyki będą gotowe, ułóż je na wyłożonej papierem blaszce. Następnie ketchup zmieszaj w małej misce z musztardą. Taką mieszanką wysmaruj szaszłyki. Doskonale nada się do tego silikonowy pędzelek kuchenny. Na posmarowany keczupem makaron włóż tarty ser. Następnie ułóż pociętą w plastry salami. Posyp makaron także papryką. Tak przygotowane szaszłyki wstaw do rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika. Po dwudziestu minutach możesz je wyciągnąć. Wykonanie tego makaronu kosztowało grosze, a każdy, kto go spróbuje, na pewno nigdy o nim nie zapomni. Smacznego!
Mandarynki w śniegu, czyli deser lekki jak puch. Wyjątkowo atrakcyjny w wyglądzie i niezwykle łatwy do zrobienia. Zacznij od przygotowania plastikowej butelki. Odetnij jej górną część. Jednak jej rozmiar dobierz pod wielkość mandarynek. Następnie obierz cztery mandarynki, dokładnie usuwając białe skórki. Po czym przygotuj mleczną bazę, która wizualnie posłuży jako śnieg. dwadzieścia gram żelatyny zalej ciepłą wodą. Odstaw na piętnaście minut do ostygnięcia. Po tym czasie do miski z żelatyną dodaj czterysta mililitrów śmietany kremówki i pięćdziesiąt gram cukru pudru. Wszystkie składniki dokładnie wymieszaj, tak długo, aż masa będzie bez grudek. Przelej mieszankę do dzbanka, by łatwiej ją nalać. Teraz na długą wykałaczkę nałóż wcześniej obrane mandarynki. Włóż je do butelki. Takie mandarynki zalej mleczną masą. Zabezpiecz patyczek. Wypełnioną butelkę włóż do lodówki na minimum cztery godziny, a najlepiej na noc. Kiedy masa w butelce dobrze stężeje, butelkę naciąć i wyjąć z niej deser. Usunąć patyczek. Deser pokroić w plastry. To proste i efektowne połączenie mleka z mandarynkami zachwyca zarówno smakiem, jak i wyglądem. Pokochasz każdy kęs.